No kurna, u góry jest. Jak dla tira. <laughs> Bez sensu w ogóle. Ale już wiem.
Spadający <laughs> robotnicy.
No znak.
I zamieszanie na skrzyżowaniu.
Jedź dalej prosto. Następnie skręć w lewo.
Chyba na pasach. No to już ładniej.
No tego to nie widziałaś, patrz, myją szyby.
A. No tam duże centrum jest po drugiej stronie. Aha, tu jest pas na wprost, ale pojechali w prawo. Bo w sumie to komu przeszkadza.
A ja mam skręcić tu. No, no! No, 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 no!
No, no.
No cash, only card!
No i pan...
800 metrów do kempingu, no chyba go nie przegapimy, nie?
<laughs> Mam nadzieję. To już nie jest najgorsza trasa.
Najgorzej, że z tej góry trzeba zejść do Sarajewa, a potem wrócić na piechotę.
Ale tędy nie.
Nie, nie wiem. Nie, nie wiem. <laughs>
Tu jak ekskluzyw.
Ale to jest jakiś kurort narciarski zimą. O, kłady. Hadżi nakłada i poszedł. Są dwa kempingi. Pierwszy jest Hollywood, a drugi jest ten nasz.
A dlaczego nie Hollywood? Czemu wybrałeś tam?
Bo nie było tam tarasu drewnianego widokowego.
O, patrz, Teor Sadenczykowy. To by było na tyle filmu.
Za 200 metrów miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
No i dotarliśmy na kemping. Na peryferiach Sarajewa.
Co tam?
Zawsze że lodówkę zasłonię.
No.
Mówiłam, że nie zacina to można, ale ogólnie za mało.
To dobrze, nie? O no. Eryk odpoczywa. Fajnie, kolego? Wieje to, fajny przewiew, nie? O, i Sarajewo. To dla nas, jak my z psem chodzimy 6 km codziennie, to tylko tyle, że pod górkę tu będzie. Idziemy do Sarajewa, do Stare Miasto.
Pani sprzedaje tutaj.
3 km mamy
Nawet pożyczymy wózek.
z kempingu.
Dobry pies.
O, patrz, jakie spalone. To nie wiadomo, czy ktoś podpalił, czy to po wojnie jeszcze.
Nie wiem. W jakiej wojnie?
To i co to było?
5 dni temu?
20 parę lat temu. No trochę jest kawałek. Myślałem, że to będzie jakimiś ścieżkami takimi. A to tymi dzikimi drogami.
A wali się!
Dobrze, że ruch jest taki nie za wielki.
No.
Gorzej, jak wyjdzie nam kot gdzieś tam zaraz na środek jezdni.
Nawet nie mów, będziemy szukali drogi okrętkę.
O, jedzie szatan jakiś. Dobra, schodź, Eryk.
Pytanie.
Nie wchodź. Nie wchodź tam, Eryk, nie wchodź. Psem nie wejdziemy. A no to jest muzułmański cmentarz.
A jak pan miał zapisane nasze nazwisko w tym?
W czym?
W książce, jak przyjechaliśmy.
Nie kudłaty. Nie kudłaty, kudłaty, nie nazwisko.
Co?
Nie wiem czemu, ja się podpisałem pod każdą wiadomością. Pod każdą wiadomością się podpisałem, a ona mnie zapisała jako kudlaty.
Z laty?
Aha.
A ja pierdolę.
O, ten nie da rady. Nie da rady pod tą górkę. Będziemy go pchać jeszcze.
Tak, tak.
Eryk poi Hankę garściami. Nie chce pić z miski, z garści pije. No już ładna panorama.
Kuźwa, kot!
Oj, to pięknie.
I to mokry!
No to mamy pecha do tych kotów.
No i co będziemy?
Cały czas idziemy.
Ale na pewno może coś takiego zrobimy, że w górę, to jak ktoś nas na kipę weźmie i pojedziemy.
Chyba.
Do widzenia.
Węgiel jest we wsi.
Nie.
To nie węgiel, co to nie węgiel to jest.
Chyba.
I to jak łatwiej, to idziemy. Cały czas idziemy, cały czas. Nie wiem, jak będziemy wracać, ale... Dobrze, że dużo meczetów jest. Pod każdym meczetem jest ujęcie wody.
Tak się psu daje wodę.
Tam się panie modlą. Idziemy na ten stary rynek tam. Chińskie żarcie było. Fajne.
To jakie te buty są.
Śmietki, jak u nas. O, tu masz tych różnych generałów. U nas tak nie ma.
Generałów chyba.
Powiem tak, to był zły pomysł tu przyjść z psem. Z Jorkiem, co sobie w torbę można go schować, tak? Oni wszyscy tu srają po gaciach. A te jak idą te już zamaskowane ninja i mają dzieci, to te dzieci już pod kieckę wskakują na nich.
Ale rodzice chcą im pokazać.
Tak, na siłę. Także to mamy taką wycieczkę szybką. Jeszcze musimy zastanowić, jak wrócić tam na tą górę. Handmade wszystko? Takie cuda robi tutaj pan. Masa takich fajnych uliczek tutaj na Starym Mieście, ale ze względu na odzież <laughs> tych ludzi i strach. Tak, chodź.
Strasznie się boją Hadżi i pełno kotów. Hadżi się na te koty sadzi, męczy się i musimy odpuścić sobie tutaj tą starówkę. Niestety.
Na ferie przyjedziemy.
Może, zobaczymy. <laughs>
Na ferie przyjedziemy.
No ładna, starówka piękna, no.
No ale z psami nie.
Klimatyczne te uliczki, bardzo nam się podobały. Chociaż te, które żeśmy zwiedzili, no słabo pofilmowałem, bo psa prowadziłem.
Z psami nie można do taksówek, do autobusów, bo się boją.
No nie można, no boją się strasznie. Może tych małych psów się nie boją, nie wiem, nie mamy małego psa, mamy takiego, jakiego mamy.
No tam też były małe psy, no.
No i się nie bali chyba tak, nie? A tu czy kobieta, czy mężczyzna, to się tak boją, że to jest kino, no. Nie wszyscy. Ale większość się boi.
W sklepie zrobiliśmy zakupy.
Ogólnie w Bośni to obowiązuje wszędzie to prawie.
Wszędzie. Więc radzę nie przyjeżdżać z psami tutaj.
Ale wiedzieliśmy, znaczy z małym psem można. Z małym psem można. Nie ma problemu. Najfajniejsze jest jak właśnie, nie wiem kto, co to za ludzie są.
Musimy zostać w mieście, no jest teraz chłodniej, to jest po prostu przyjemniej, no.
Ale pies też kondycyjnie nie wyrobił.
A możemy posiedzieć na tarasie.
Dla nas to i tak to Sarajewo to było tylko punktem takim przelotowym.
No i coś innego widzieliśmy.
Tak, chcieliśmy zobaczyć trochę tej tureckiej naleciałości. No i zobaczyliśmy.
Bo tam nie wejdziesz.
A teraz mamy taką górkę jeszcze, jedną, drugą, trzecią, piątą.
80.
Powiem tylko tyle, że jest 1600 metrów do przejścia i według nawigacji jest to 49 minut. Także wyobraźcie sobie, jaki to jest skos.
Ja wam powiem.
No jedzie ten pan, co powiedział, że nas weźmie, a potem jak zobaczył psa, to powiedział, że nas nie weźmie, chociaż ja mówiłem, że z psem. Tutaj dużo jest psów bezpańskich. Tak jak żeśmy się domyślili, że to chyba jest jeszcze po wojnie, że te psy zostały po prostu tutaj same, jak ta wojna trwała. Zaczęły się tutaj po prostu dziczeć, rozmnażać na potęgę.
Rozmawiać. Jedzie. Kuźwa, odsuń.
I te psy może atakowały tych ludzi, oni dlatego się boją, no nie wiem, taką mam teorię.
I tak. A może teraz się zapytam.
Jak ktoś ma inną, to niech napisze w komentarzu. O, to jest dobre.
Idealność!
Nigdy nie prosiłem o komentarze, teraz proszę. Dobra. Połączymy się znowu na kempingu, chyba że będziemy mieli zawały jakieś. Nawołują znowuż do modlitwy.
Dobrze, że tego prawie nie słychać.
Wieczorne Sarajewo.
No piękne miasto. Piękne miasto. Trudna historia.
W nocy jak będą wszystkie latarnie zapalone, wszystko.
Pójdziemy tam na taras u nas.
U nas, który jest zajęty.
Nie będzie zajęty.
Mamy swoje krzesełko.
Tak jest.
Jeszcze kozą śmierdzi.
Taki kraj. No i później miał odwołanie rozkazu. Ktoś przejechał łazikiem, odwołał rozkaz i zabrał. I kazał im wracać do jednostki, nie? I on pozbierał później tych biednych chłopaków z kontuzjami. No, tu przytaczam historię dziadka Marka z wojska. Musimy jakoś te góry pokonać, nie?
A jest łatwiej dużo.
Zobacz, no patrz, żeśmy rozmawiali, zobacz, już połowę przeszedłeś, nawet żeś się nie pokapował.
Nawet nie wiem, że jest mi gorąco.
O, tam nie wiem, czy widać, widać. Nie wiem, czy widać, ale widać.
Ruinę.
Ruinę. Prawdopodobnie to jest ślad po wojnie. A nie nakręciłem, mogłem nakręcić tą tablicę tam przy sklepie. No pierdoła jestem. Nie umiem kręcić vlogów. Nie będę wam tu farmazonów kręcił. Przy sklepie była tablica poświęcona.
Może ktoś wie z widzów, jak się kręci, więc nam napisze w komentarzu.
Tak! Piszcie nam dużo komentarzy. My chcemy dużo komentarzy. No ogólnie jakie chcecie, piszcie nam komentarze. Teraz chcemy komentarze. Robimy taki eksperyment, że chcemy komentarze. Będziemy jedli zupę, to będziemy się pytali, czy chcecie zupę ciepłą, czy...
Zimną.
No. I idziemy teraz po bandzie. Subskrypcji nie chcemy. Mamy full. Działa to piwo. <laughs> Nara. Tam się kurzy, bo nie ma nawierzchni. Ekstra kurort. Jakiś taki narciarski, nie? Bo tam było coś. Tutaj jest tor bobslejowy. 24 zł jedno okrążenie. Tak jak u nich 10 marek ichniejszych.
Czyli 10 marek.
Magnesik 8 marek, czyli 20 zł. Teraz idziemy tu tym szutrem do nas, do kempingu. I co chcemy powiedzieć, że ceny, jeżeli chodzi o owoce, warzywa, to nie są jakieś tragiczne, nie? Mi się wydaje, że fajnie nam wyszło tam za arbuza, za pomidory, za takie rzeczy.
Nie. W Łodzi jest gorzej.
Ale takie atrakcje, te atrakcje tutaj, to jakaś taka nowość dla nich to jest chyba, no bo nie wiem, mnie się wydaje, że 24 zł za jedno okrążenie to jest od groma.
Ale nie jest tak samo, nie? Tatuś, nie porównuj tego od naszej Łodzi. 50 zł za jedno okrążenie tam.
W Łodzi to nawet psom chodzenie szkodzi. Patrzcie na Sarajewo.
No mówiłem, że ładne będzie, z naszego balkonu będzie jeszcze ładniejsze.
Ale zasłaniasz mi widok.
O, przepraszam. Co?
Jak? Fajnie? Fajny widok, nie? W sumie to chyba nigdy nie widziałem takiego miasta z góry tak oświetlonego. A ty? Świeży sir. Kupny. Ale bardzo dobry, nie? Próbować?
Tak, wiem.
Jeszcze liczymy na taki u takich babek, nie? Przy trasie, żeby był taki domowy. Tamten nie chce nic jeść.
Bo ma internet.
A, żyje internetem.
Nie, że mam internet. Nie.
Tak. On opierniczył 7 Days, a nie jest głodny.
Następny... No. Obciach przed całym... Cała Europa na ciebie patrzy. Jeszcze kiełbasa jakaś taka ichniejsza krakowska. No i pomidor, a ten pomidor to można jeść normalnie sam, nie? I ty masz taki widok za mną i plecami. Na światełka. Pójdziemy tam na taras sobie. Położymy te dzieci spać. Jedno i drugie, to czarne i to białe i pójdziemy na taras sobie tam. No nie mogę się napatrzyć tutaj. Fajny ten taras. Można sobie przyjść tutaj, piwko, winko, wieczorkiem. No ale my dzisiaj niestety winka nie otwieramy. Idziemy teraz testować słodycze, które kupiliśmy w Baklawa Shopie. O, winka nie będzie, będzie
Mango.
mango. Jakieś takie. O, i co my tu mamy, Ania? Jak to się nazywa? My na to mówimy legumina. To takie tureckie, nie?
Żelki.
Żelki. Takie galaretki przeważnie w pudrze, nie?
Ale jednak zupełnie inne niż w Grecji.
Te trochę inne są, no. Były figowy, ananasowy i... Może różany to jest.
Nie.
Nie. I chałwa. A tu w tym pudełku co masz?
No, proszę. Sweet shop. Ale to dobre.
O matko.
Dobre.
Jakieś takie ciastka.
Ja to kruche takie kruche ciastka z kremem.
No dobra.
Jakiś odmian 100 tysięcy.
Tu bez zmian. Sprawdziłeś, ile kosztuje zjazd torem saneczkowym w Polsce?
Nie umiem wpisać. Mówi do tego telefonu, ale...
Nie mogę. Mówisz, że ty.
Na Rudzkiej Górze jest. Możesz sprawdzić, ile w Łodzi kosztuje na Rudzkiej Górze.
Nie mogę.
Tor bobslejowy Rudzka Góra. Tu jeszcze jakiś mały domek jest taki. Ale cyrki. No to kolejny dzień. Eryk się musi nabawić internetem.
Co?
Musisz się nabawić internetem, no zaś, bo zaraz nie będziemy mieli. Kibelek zrobiony, pakujemy się. Ania jeszcze naleje nam wody w bańkę i uciekamy stąd. W stronę Durmitoru. Musimy przejechać do Czarnogóry. O, szefowa bałaganu. Biegle włada angielskim i niemieckim, nie?
Tak, fajnie, swobodnie.
Swobodnie, swobodnie, że tu fajnie się dogadują z nią wszyscy.
Jest bardzo otwarty.
Bardzo sympatyczna, czyściutko, elegancko, bardzo fajny kemping, nie?
Mhm.
No i taki fajny kamperek. Tyle problemu jest na przykład w Bogaczu na kempingu, żeby szarą wodę spuścić, a tu patrzcie, jaki prosty patent jest. Stary zlew, dospawane kolanko, kawał rury plastikowej, pyk. I jest wygodniej nawet niż tym, nie trzeba bardzo celować, bo to jest ruchliwe. Ja to zaraz wyciągnę i położę tam na murku. Proste, proste. Tu jest woda do opłukiwania toalety, a tu się wylewa toaletę. Jak się chce, to jest. Bardzo fajne. Każdemu podejdzie, czy ma spust boczny, czy tylni, to nie ma problemu z tym.